Cenę pewnego towaru obniżono dwukrotnie, najpierw o 20%, a następnie o 10%. Końcowa cena tego towaru jest niższa od ceny początkowej o. To zadanie można by zrobić na proporcje, ale pokażę Ci łatwiejszy sposób. Zróbmy to równaniem. Zobacz, nie mamy ceny początkowej towaru, czyli nasza początkowa cena towaru równa jest x. I teraz tą cenę obniżamy o 20%, czyli chcemy obliczyć, jaką wartość z tej początkowej ceny. Skoro początkowa cena to jest 100%, to jeżeli obniżamy wartość o 20%, to zostaje nam 80%. Chcąc policzyć 80% wartości x, mnożymy go razy 8 dziesiątych, bo to jest inaczej 80%. Teraz kolejna obniżka jest o 10%. Czyli jeżeli mamy wartość x 100%, obniżamy cenę o 10%, to zostaje nam jaka część tej ceny? 90%. I my chcemy to 90% obliczyć, czyli mnożymy razy 0,9, co stanowi to 90%, które chcemy policzyć. Czyli 80% powstało nam z tej obniżki, natomiast 90% powstało nam z tej obniżki. Jeżeli wymnożymy razy siebie te wszystkie liczby, to powstaje nam 0,72x i na podstawie tego możemy napisać odpowiedź. Zobacz, początkowa cena to był 1x. Końcowa cena to 72 setne x. Czyli różnica między tymi cenami to będzie 28 setnych x, a to jest 28%. To będzie nasza odpowiedź.